Jak ktoś inny ma w swoim domu, to to w ogóle nie jest moja sprawa. Moja przestrzeń to jest na przykład moja sypialnia, albo łazienka, albo kuchnia. To są przestrzenie, w których ja dowodzę, że tak powiem w cudzysłowie. I jeżeli tam zaczyna pojawiać się bałagan, to znaczy, że ja potrzebuję o coś w sobie się zatroszczyć. Cześć, nazywam się Gabrysia Sawa i bardzo serdecznie witam Cię na kanale Mama dla Mamy. Jeżeli znajdziesz tutaj coś dla siebie, to koniecznie zasubskrybuj i zostaw komentarz, żebyśmy byli w kontakcie. Jakbyś miał jakiekolwiek pytania, albo miałabyś inne zdanie, albo takie samo zdanie jak my, to zostaw nam swój komentarz, żebyśmy mogli być w kontakcie. Cieszę się, że spotykamy się dzisiaj ponownie. Jak co środę wrzucamy tutaj nowe filmiki. Ja, Anna Maria Saj i doktor Anna Saj. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób ja radzę sobie z bałaganem. Jak z poprzednich odcinków wiecie, ja generalnie lubię porządek, lubię ład i najbardziej na świecie lubię minimalizm. Ale w takim wydaniu praktycznym, w takim wydaniu, który ma mi służyć i ma mnie wspierać, bo ja przestrzeń, która mnie otacza, używam jako czegoś, co ma być dla mnie, a nie ja dla tej przestrzeni. Dlatego jak myślę o meblowaniu, o użytkowaniu kuchni, salonu, sypialni czy jakiejkolwiek przestrzeni, którą mam, to staram się ją dopasować do moich potrzeb, a nie moje potrzeby do tej przestrzeni. I ja mieszkam w domu z mężem i z trójką dzieciaków. Bardzo dużo przyjmujemy gości, nasz dom jest otwarty i ze względu na styl życia, który prowadzimy i też na to, że dzieciaki są małe, u nas w domu pojawia się dużo bajzlu. Pojawia się, pomimo tego, że staram się mieć ograniczoną ilość rzeczy, panować nad tym, odkładać rzeczy na miejsce i tak dalej, no to pojawia się coś takiego jak bałagan. Szczególnie w tych miejscach, w których ja nie przebywam na przykład na co dzień, które nie są moje, bo ja w tych przestrzeniach, które gdzieś tam są pod moim panowaniem, mam to sobie ogarnięte, ale jak wiadomo, nie tylko ja tam żyję, żyją też inne osoby, każdy z nas ma różne potrzeby, różne poziomy, w którym momencie zaczyna się bałagan, a kończy porządek i w drugą stronę. Także te wszystkie rzeczywistości potrzebujemy sobie do siebie dostosować. I w jaki sposób ja radzę sobie z bałaganem? Co to w ogóle, czym jest bałagan? Bo tak jak wspomniałam kilka zdań wcześniej, jest tak, że każdy z nas ma inne miejsce, w którym już jest bałagan. Albo inne miejsce, w którym mówisz, dobra, to już jest posprzątane. Inaczej wygląda moja kuchnia, którą ja uważam za posprzątaną, inaczej wygląda kuchnia, którą mój mąż uważa za posprzątaną, a jeszcze inaczej wygląda kuchnia, którą moje dzieci uważają za posprzątaną. Także uzgodnijmy sobie, co to jest bałagan. Bałagan to jest nieład, który wprowadza u ciebie dyskomfort. Czyli bałagan to będzie taki stopień nasilenia przedmiotów w jakiejś przestrzeni, który wprowadza u ciebie dyskomfort. Dla mnie bałaganem będzie co innego niż dla ciebie i co innego niż dla mojej mamy czy mojego męża. I bałagan mówi to o tym, że ten bałagan wprowadza pewnego rodzaju dyskomfort. Ale mówimy tutaj o przestrzeni, na którą ja mam wpływ. Dlatego, że jak ktoś inny ma w swoim domu, to to w ogóle nie jest moja sprawa. Ja nie mam prawa powiedzieć, że ktoś ma bajzel u siebie, bo ja tam nie mieszkam, bo to nie są moje okoliczności, bo to nie są moje rzeczy, moja historia, moje doświadczenie i tak dalej, i tak dalej. Bo my często przechowujemy przedmioty z jakiejś przyczyny. Często ta różna, powiedzmy, estetyka jest bardzo głęboko powiązana z naszą historią, z tym, w jaki sposób zostaliśmy wychowani, z naszymi wartościami, z tym, w jaki sposób funkcjonujemy w świecie albo w jaki sposób funkcjonować chcemy, z tym, jaki mamy obraz siebie, jakie mamy zdanie o sobie, o naszych potrzebach. I to wszystko mówi nam o tak wielu rzeczach, że my nie mamy żadnego prawa tego oceniać. Więc możemy się inspirować i jeżeli ja chcę znaleźć kogoś, kto myśli podobnie jak ja, to sobie poszukam, zainspiruję się i znajdę to po to, żeby być lepszym, żeby być bardziej zadowoloną ze swojego życia, żeby wieść bardziej szczęśliwe życie, żeby być po prostu, żeby znaleźć jeszcze bardziej swoją strefę komfortu. I dla mnie, jak ja sobie radzę z bałaganem, jak dookoła mnie, w mojej przestrzeni zaczyna panować bałagan, moja przestrzeń to jest na przykład moja sypialnia, albo łazienka, albo kuchnia. To są przestrzenie, w których ja dowodzę, że tak powiem, w cudzysłowie. I jeżeli tam zaczyna pojawiać się bałagan, to znaczy, że ja potrzebuję o coś w sobie się zatroszczyć. Bo kiedy ja jestem w słabej kondycji, takiej mentalnej, albo nie mam siły, albo takiej werwy, albo chęci jak zwykle, to moja chęć do tego, żeby sprzątać po sobie, odkładać rzeczy po sobie na miejsce i dbać o moją przestrzeń, ta chęć spada. Dlatego, że tą moją energię pożytkuję na to, żeby przeżyć, na to, żeby dotrwać do kolejnego dnia, na to, żeby na przykład nie krzyczeć na dzieci, albo na to, żeby zrobić jakiś materiał i tak dalej. I to wszystko jest siecią naczyń połączonych. To jest wszystko bardzo blisko siebie.
I kiedy dookoła mnie zaczyna panować bałagan, to bardziej to mówi o tym, co dzieje się we mnie, niż na zewnątrz. Czyli to nie mówi o tym, że po prostu jest za dużo rzeczy, tylko to mówi o tym, że ja mam jakąś przestrzeń, o którą potrzebuję się zatroszczyć. Bo w momencie, w którym rzeczy nie są na swoim miejscu i tam trzeba robotę poświęcić i tak dalej, i tak dalej, to ja gorzej panuję nad moimi emocjami, ja jestem mniej elastyczna, łatwiej się nakręcam, łatwiej podpadam w stres, mam bardziej negatywny język wewnętrzny, bardziej wpadam w moje stare nawyki, które chciałam zmienić, nie dbam o siebie tak jak w takim, wiecie, kiedy jestem w dobrostanie. Zaczyna się taka wtedy spirala tego, że mam bałagan na zewnątrz, więc się wkurzam, więc robi mi się bałagan w środku i tak po prostu to się nakręca, aż do momentu, w którym ja po prostu potrzebuję zrobić reset. W którym potrzebuję zrobić reset, bo się orientuję, że halo, ja nie jestem w takim miejscu, w jakim chcę żyć, nie wiodę takiego życia, jakie wieść chcę, nie mam takiego, nie czuję takiego wpływu, albo inaczej, nie czuję takich owoców i efektów tego, co chcę robić, więc się wycofuję i potrzebuję zobaczyć, która przestrzeń pierwsza pomoże mi się złapać czegoś, żeby zacząć z tej spirali takiego wewnętrzno-zewnętrznego nieuporządkowania wyjść. Jak ja sobie radzę z bałaganem? Zaczynam od pierwszej, najprostszej rzeczy, która doprowadzi mnie do tego, że będę znowu miała poczucie takiego wpływu. Może trochę poczucie kontroli nad tą przestrzenią, która mnie otacza. Jak ja robię reset? Ja robię reset tak, że znajduję pomieszczenie, w którym które mogę ogarnąć. Na przykład biorę kuchnię. I w kuchni mój reset polega na tym, że brudne naczynia wchodzą do zmywarki, puszczam zmywarkę, czyszczę blat, w sensie robi się pusty, wszystkie rzeczy stamtąd znikają, wracają na półki, do szuflady, czy gdzieś tam, gdzie są. I najpierw wszystko, rzeczy odkładam na miejsce. Potem wyrzucam śmieci, odkładam rzeczy na miejsce, wyrzucam śmieci, czyli rzeczy, których nie chcę tam mieć, rzeczy, które nie należą do kuchni, rzeczy, które są do wyrzucenia, czyli jakby zmniejszam ilość przedmiotów na danej przestrzeni i dopiero potem biorę się za mycie blatów, mycie frontów i tak dalej, i tak dalej.
I dla mnie taka kolejność, czyli najpierw organizuję przedmioty w miejsca kategoriami na przykład, talerze do talerzy i tak dalej, albo to idzie do pokoju dziewczynek, to idzie do sypialni, to idzie do garderoby, to idzie do piwnicy, to idzie gdzieś tam. Takie skategoryzowanie rzeczy i ułożenie ich pomaga mi później szybko je doprowadzić pomieszczenie do takiego punktu, w którym łatwo i szybko się je myje. Odkurza, wyciera i tak dalej. Czyli najpierw organizuję przestrzeń, później odkładam rzeczy na miejsce, potem wywalam śmieci, to się wszystko między sobą mieszka i na samym końcu myję. I w zależności od tego, jak duży jest projekt, czyli pomieszczenie albo bałagan, który tam panuje, no to tyle czasu muszę sobie na to poświęcić. Ja na takie zresetowanie mojej kuchni potrzebuję około 45 minut. Na samo uporządkowanie rzeczy, powkładanie ich na miejsce, puszczenie zmywarki i umycie blatów. Jakbym chciała umyć sobie też fronty i tak dalej, no to pewnie mówimy około godziny. Więc ja potrzebuję, żeby wprowadzić taki reset, potrzebuję wiedzieć, ile mniej więcej czasu na to poświęcę, dlatego że gdybym chciała zrobić coś, co będzie trwało mi godzinę, a mam na to 15 minut, no to czasami jestem w stanie to zrobić, ale generalnie to wywoła we mnie jeszcze większą frustrację i zamiast wyjścia z tej spirali, będę się w niej jeszcze bardziej kotłować, będę jeszcze bardziej się kręcić dookoła siebie. I słuchaj, ja potrzebuję zorganizowanej przestrzeni, żeby lepiej funkcjonować. Ja tak potrzebuję, ja tak mam. Ty możesz mieć całkiem inaczej, więc zastanów się, dlaczego porządek jest dla ciebie ważny, albo dlaczego chcesz wyjść z bałaganu, albo czy to, jaką przestrzeń masz dookoła siebie, co ci to mówi. Dlatego, że po prostu każdy z nas ma inaczej i niektórzy nie mają takiej potrzeby jak ja, ale mają inne. Albo inaczej mają sobie tą potrzebę. Ale o co chodzi z tym wyjściu ze spirali? Jeżeli denerwuje mnie bałagan, to to jest bardzo ważna, bardzo istotna informacja dla mnie i ja potrzebuję zacząć zająć się tym, na co mam wpływ. Na co ja mam wpływ. Czyli jeżeli kuchnia to jest moje centrum dowodzenia, to ja mam wpływ na kuchnię. Ale takiego wpływu już nie mam w pokoju, w którym są moje dzieci. I tam po prostu no już będzie to będzie wyglądało inaczej. Ta relacja do tego pomieszczenia będzie wyglądała całkowicie inaczej. I teraz u mnie w domu przestrzeniami, w których ja panuję, jest moja sypialnia, łazienka, kuchnia i salon. To są 4 przestrzenie, które są moje, w których ja w których ja mogę, które mogę sobie doprowadzić do takiego stanu, jak chcę i utrzymać ten stan w tamtych miejscach. Bo przestrzenie innych domowników są innych domowników. Na przykład do, jak to się ładnie nazywa, do kanciapy mojego męża ja nie wchodzę. Chyba że mój mąż mnie poprosi i zechce, żebym tam troszeczkę uporządkowała rzeczy. Chętnie. Ale to nie jest moja strefa wpływu, więc nie mam prawa mieć, więc ja taki mam proces myślowy, więc ja nie mam prawa mieć frustracji o to, co tam się dzieje, bo to nie jest moje. I takiej dyscypliny potrzebuję się nauczyć poprzez pilnowanie mojej głowy. A w jaki sposób utrzymać taką przestrzeń, która mi pasuje? Dla mnie działa sposób, który nazywa się minimalizmem, czyli mam tam mało rzeczy. A te rzeczy, które mam, wszystkie mają swoje miejsce. Czyli mam tak zorganizowane przechowywanie w łazience i ilość rzeczy w łazience, że jestem w stanie to łatwo, szybko i przyjemnie ogarnąć. Tak samo ilość rzeczy w kuchni, tak samo ilość rzeczy w sypialni i tak dalej. I zapraszam Cię tutaj do odcinka o minimalizmie dla mam. Tam sobie możesz zobaczyć, bo tam mówię o tym dużo więcej, jak dostosowałam ten minimalizm, o którym wszyscy mówią, do siebie, do swoich potrzeb. I teraz, co jeżeli nie mogę czegoś ogarnąć? No nie mogę się zabrać do tego tak po prostu, wszystko mi idzie pod... Nie mogę wygenerować w sobie tej chęci czy siły do tego, żeby tą kuchnią, już pracujmy na kuchni, żeby tą kuchnią się zająć i doprowadzić ją do tego, żeby ją zresetować. No najpierw potrzebuję zająć, przede wszystkim potrzebuję zająć się sobą. Sobą, mną, Gabrysią. I najpierw potrzebuję zająć się swoim wnętrzem. I czasami naprawdę jestem tak ograbiona, tak wypompowana z sił, że realnie nie mam skąd wykrzesać w sobie tej siły do zmiany. No i wtedy, moje drogie, idziemy na łatwiznę. Możemy zadzwonić po sprzątaczkę, po mamę, po koleżankę, po jakąś inną pomoc. Możemy dosłownie zmusić męża albo dzieciaki do tego, żeby oni to zrobili. Mamy dużo różnych możliwości i dużo różnych opcji. Czasami opcją jest to, że się pakujesz, wyjeżdżasz na 2 dni, a ktoś wtedy u ciebie w domu sprząta. Ty przez te 2 dni ładujesz baterię.
Wracasz do posprzątanego, albo wyjeżdżasz, ładujesz baterię i wracasz odpoczęta, pod warunkiem, że przez te 2 dni odpoczywasz, bo jak nie odpoczywasz, to po co jechać? Ale jeżeli jedziesz i rzeczywiście odpoczywasz, to ten stan, w którym nasz organizm jest wypoczęty, wyciszony, to to jest stan, w którym później ładujesz baterię i jesteś gotowa do działania. Ja ostatnio rozmawiałam z Anią Marią Saj, oni teraz byli na takim fajnym, bardzo fajnym urlopie i ona mówi, wracam i chce mi się pracować, chce mi się robić rzeczy, chce mi się produkować treści. I to jest stan, który jest absolutnie pożądany po odpoczynku. Może być tak, że jesteś tak zmęczona, że naprawdę potrzebujesz odpoczynku i musisz umieć sobie to zorganizować, żeby odpocząć, bo bardzo długo na rozładowanych bateriach nie pociągniesz i nikt na tym nie korzysta. Ani ty, ani twoja rodzina, ani przestrzeń dookoła ciebie. I zaczynamy od... To jest jeden z pomysłów, tak? To jest jeden z pomysłów. Mi bardzo pomaga wyjście z nieładu. Wyjść z nieładu pomagają mi małe kroki. Czyli jeżeli nie mam godziny, żeby ogarnąć kuchnię, to na przykład po prostu ładuję zmywarkę i puszczam zmywarkę. Albo po prostu myję kuchenkę, płytę tą indukcyjną. Albo myję zlew. Coś, jedną małą rzecz, która pozwoli mi zobaczyć szybki efekt. I jak zrobię 5 małych rzeczy w ciągu jednego dnia, mam 5 małych rzeczy, których zobaczyłam efekt i one budują moją motywację do tego, że bo czasami potrzebujemy tego, żeby zobaczyć, że nasze działania przynoszą efekty, bo jakoś tak wygląda nasz system, że jest to wymagające i że nie widzimy, żeby cokolwiek działało, że wszystko dzieje się swoim życiem, a my nie mamy poczucia tego, że mamy na coś wpływ. Więc jeżeli stąd to się bierze, to zrób kilka maleńkich rzeczy, które dadzą ci to poczucie, gdzie twoje oczy zobaczą, że masz wpływ i że to, co robisz, przynosi szybki efekt. Gdzie efekt nie jest odroczony w czasie. A presja, którą my mamy na sobie i w sobie, jest ogromna. Ja podejrzewam, że jak oglądamy zdjęcia na Instagramie różnych przestrzeni, to ja przynajmniej tak mam, to jest ładne, ja też bym tak chciała, to jest ładne, ja też bym tak chciała. Ja nawet przyłapałam się ostatnio na tym, że bardzo identyfikuję się ze zdaniem, że chciałabym mieszkać w domu, który wygląda, jakby nikt w nim nie mieszkał. Co nie? Chciałabym mieszkać w domu, który wygląda tak, jakby nikt w nim nie mieszkał. Co jest w ogóle nierealnym celem do osiągnięcia. Jest w ogóle nieprawdopodobnie w ogóle to jest nierealne, żeby żyć z dzieciakami w takiej przestrzeni. Ale presja, którą my same wywieramy na sobie, albo którą wywierają na nas inni, czyli nie wiem, mama, teściowa, koleżanki, czasem mąż, czasem ktoś tam. I ta po prostu spirala presji jest tak duża, że my bardziej, wydaje mi się, że my bardziej potrzebujemy uczyć się radzić sobie z presją niż z bałaganem. Dlatego, że w całym tym otoczeniu, w całym tym środowisku, w którym my żyjemy, to my jesteśmy ważne. I tutaj polecam wam takiego e-booka, którego napisałam. Mamo, ty też jesteś ważna. Ale w tym wszystkim, całym funkcjonowaniu z presją, to my usilnie potrzebujemy znaleźć siebie, odnaleźć to, gdzie ja jestem, kim ja jestem. I żeby posprzątać, ty musisz chcieć i wiedzieć. Przede wszystkim wiedzieć, dlaczego porządek jest ważny. Dlaczego to jest ważne, żeby żyć w uporządkowanej przestrzeni. Co tam siedzi? Co tak naprawdę kryje się za tą potrzebą, żeby blaty były puste? Żeby nie potykać się o zabawki? Żeby łóżko było pościelone? Dlaczego to jest ważne? I w momencie, w którym odpowiadasz sobie na to pytanie, dlaczego porządek albo uporządkowanie przestrzeni jest dla ciebie ważne, jeżeli odpowiadasz sobie na to szczerze, tak szukając w sobie głęboko, nie? Bo my często mamy presję, sami w sobie wywołujemy presję, że chcę mieć porządek i ma być porządek i cała rodzina sprząta w sobotę od 10:00 i w ogóle jest taka pompa na to sprzątanie, ale my w ogóle nie wiemy dlaczego. W ogóle nie wiemy dlaczego, totalnie nam się nie chce, ale robimy tak, bo tak trzeba. Ale to naprawdę nie każdy musi tak chcieć. Możesz tak nie chcieć. A jeżeli tak chcesz, jeżeli naprawdę tak chcesz, to zawsze znajdziesz w sobie motywację do tego, żeby to ogarnąć. Także zajrzyj do odcinka poprzedniego, tam znajdziesz informację o tym, jak radzić sobie z presją. Ale to pytanie, dlaczego to jest ważne, To jest pytanie, na które potrzebujesz sobie znaleźć szczerą odpowiedź. Bo to jest pytanie, które powinno grać ci w głowie za każdym razem, kiedy widzisz, że masz jakieś wyzwanie przed sobą. Dlaczego ten porządek jest ważny? Dlaczego ta nauka języków jest ważna? Po co ci to? Po co ci ten porządek? Co on ci da? Po co ci uporządkowany samochód? Albo po co ci nowa koszulka? To są rzeczy, które my potrzebujemy, bo one budują w nas naszą świadomość. A im bardziej świadomymi ludźmi jesteśmy, tym bardziej możemy podjąć pracę nad sobą i tym bardziej możemy wieść świadome i szczęśliwe życie. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Daj mi znać, co wzięłaś i zapraszam Cię, bądźmy w kontakcie. Koniecznie zapraszam Cię na mojego Instagrama, gdzie zobaczysz, jak to wszystko hula u mnie. Podłoga, Gabrysia Sawa i do zobaczenia. Pa, pa!